A, Kaśka, dobrze włączyłaś te Google Maps? Co? Weź. Kaśka. Dobra, skup się na jeździe, już ci nie będę przeszkadzać. Schowałam gdzieś tu swój bigos, widziałaś? A tiktaki też tu były. I to ty je kupiłaś. O kurde, jakaś baba wypadek prawie zrobiła. Ty, ona jeszcze nam specjalnie pod koła wjeżdża. Nie mam y, pieniędzy, żeby płacić jej y, za wypadek. Poza tym to jej wina. Nie wysiadaj, Kaśka. Dobra, jesteśmy z powrotem. Dobra, no już kierujesz? Super. No, a propos ten, y, była tu jeszcze gdzieś woda taka mm, gazowana, pyszna. Jak to jej nigdzie nie widziałaś? O, patrz, domek y, tego Dariusza. Może tam zajdziemy? Nie no, Kaśka, ja chcę tam wjechać. Bo miałem zawsze takie dobre jabłuszka. Głodna jestem. Zażarłaś te wszystkie tiktaki pewnie. Ty mnie pewnie jeszcze w ogóle nie słuchasz, bo się skupiasz na jeździe. Jak to nie wiesz? Ty tak długo jedziemy, że noc się zbliża, a ja śniadania nawet nie jadłam, kolacji chcę zjeść. Zajedźmy do Maczka, please. Jeszcze ci w oczy świeć, może się zatrzymamy, chwilę odpoczniesz. No please, chcę do Maczka. No weź hamburger, za hamburgera ci zapłacę. O ty, nie wiedź w niego, please, nie! A! Uf, dobra, błagam. Nie, nie jedź za nim. Nie, Kaśka, nie, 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 proszę, nie. Nie. A! Wjedziesz w niego. Zostaw. Nie ruszaj dalej. Poczekaj, aż on ruszy. No nie, no jestem taka zmęczona. O, ruszył, dobra. Ale no dawaj, pojedziemy do jakiegoś noclegu. Nic się nie stanie, że dzisiaj nie dowieziesz tej przesyłki. Jutro dowieziesz rano. Dobra, ja idę spać.